Cześć, witam Cię w podcaście Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy 97. odcinek ma tytuł Nie zwlekaj z działaniem. To jest właśnie tak, że kiedy zaczynasz uzyskiwać taką świadomość, że jest to toksyczny związek, w którym jesteś, że trzeba odejść, bo tutaj się już nic nie da zrobić, że ten człowiek cię niszczy, to twój umysł stara ci się przekonać, że może jednak nie podejmuj za szybko tej decyzji, bo umysł jest takim tworem, który panicznie boi się zmian. A on doskonale wie, że odejście z toksycznego związku jest równe totalnej zmiany życia. Nie ma nic wtedy przewidywalnego. Wszystko stanie się nowe, tak? Bo nowe miejsce, nie będzie już tego człowieka w twoim życiu, będą nowi ludzie, może nowa praca, może nowe miasto. Na pewno będzie bardzo dużo nowości. Umysł po prostu chroni cię, bo on nie potrafi widzieć, nie widzi takiej szerokiej perspektywy. On ciebie chroni, starając się wcisnąć ciebie w to, co znane. Więc jeżeli czujesz, że to jest czas odejścia, to zrób wszystko, żeby mieć wsparcie, na przykład w postaci takiej osoby jak ja, która pomoże ci, po prostu wesprze cię, przeprowadzi z tobą sesje coachingowe. Właśnie ja przeprowadzam też sesje hipnozy, więc zrobi różne rzeczy, żeby twoja siła wewnętrzna wzrosła i żebyś mogła działać w kierunku odejścia z toksycznego związku. I nie zastanawiaj się, czy działać teraz, czy za rok, bo twój umysł, kiedy wejdziesz w takie zastanawianie się, twój umysł zawsze powie ci, no za rok, albo za dwa, albo za 5, albo 10, może kiedyś tam odejdziesz, ale teraz siedź tutaj, gdzie jesteś. I właśnie to jest to, żeby nie słuchać umysłu, bo pamiętaj, ty nie jesteś myślami swoimi, nie jesteś swoim umysłem i robić to, co czujesz, co podpowiada ci serce, bo każda decyzja podjęta z miłości do siebie będzie na pewno dobrą decyzją, a każda decyzja podjęta z lęku nie będzie ostatecznie dobrą decyzją dla ciebie. Więc zawsze sobie analizuj, czy odejście od toksycznego partnera to decyzja albo pozostanie z toksycznym partnerem to decyzja z lęku, czy decyzja z miłości do siebie. Bo twój umysł projektuje wiele lęków. Ty w toksycznym związku jesteś tak naprawdę jednym wielkim lękiem, nawet ciężko dokładnie powiedzieć, czego ty się boisz. Po prostu tak działa toksyczny związek, że ty po prostu boisz się i nie masz wysokiego poczucia własnej wartości, jesteś pełna lęku, więc jest ci ciężko, ale wstrzymywanie się z działaniem powoduje, że ta ciężko jeszcze i ta trudność jeszcze bardziej rośnie i jak to się mówi, strach ma coraz większe oczy. Więc i też druga rzecz, że umysł robi taki myk, że zaczynasz udawać przed sobą, że może w sumie wszystko jest w porządku. Może to coś z tobą jest nie tak, że ty wyolbrzymiasz to, co ten toksyk robi i mówi. Może tak naprawdę wszystko jest w porządku. I to jest, kiedy przychodzą myśli tego typu, że to, co on robi, twoje wszelka kontrola, przekraczanie granic, przemoc, twój umysł zaczyna ci mówić, że to nic, że jakoś przetrwasz, jakoś będzie, to wiedz, że to jest tylko paplanina twego umysłu, który chce zostawić ciebie w tym miejscu, w którym jesteś. Więc nie słuchaj tego i rób swoje, działaj. Szukaj osób, które będą dla ciebie wsparciem, bo to jest bardzo ważne i po prostu działaj krok za krokiem. Przygotowuj strategię odejścia z toksycznego związku. To powinnaś zrobić, powinnaś. Jeżeli chcesz odejść z toksycznego związku, to są kroki, które trzeba wykonać. I jednym z ważniejszych kroków jest niesłuchanie umysłu, czucie swego serca i robienie to, co twoje serce uważa za najlepsze. Jeżeli widzisz, czujesz jakiś lęk, to nie są to potrzeby serca. Lęk zawsze jest z umysłu. Lęk nigdy nie jest z serca. Serce może ci po prostu powiedzieć nie, ale lęk jest typowo rzeczą umysłu. Więc podsumowując, jak już zyskujesz świadomość, że jesteś w toksycznym związku i czujesz, że chcesz się uwolnić, nie zwlekaj z działaniem. Wszystko, cała droga zaczyna się, cała długa droga zaczyna się zawsze od pierwszego kroku. Zawsze trzeba zrobić ten pierwszy krok i później kolejny, i kolejny, i kolejny. I nie słuchaj swego umysłu, rób swoje.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam oczywiście na konsultację. Napisz na kontakt@monikarakowicz.pl. Do usłyszenia. Cześć.